To już ósma edycja pleneru malarskiego w ośrodku Furioso w Żukowicach Starych, gdzie wypoczynek w towarzystwie koni łączy się z wernisażem malarskim, a na obrazach też konie, malowane przeróżnymi technikami.
Ja nie pochodzę z koniarskiej rodziny wszak, ale zawsze miałam takie marzenia, żeby mieć konia na balkonie. No to jako tak, nie wiem to skąd to się wzięło, ale pasja została aż na stare lata <laughs> od dziecka i całe moje życie związane jest z końmi, i z malowanymi, i z żywymi i mam swoje i jakoś tak, no troszkę jeździłam na tych koniach, teraz to już tak emerytalnie można powiedzieć jeżdżę.
W ośrodku oprócz koni mamy grilla, pokoje gościnne i 10 hektarów wybiegów, więc to doskonałe miejsce, by spędzić miło czas z rodziną.
Widzi pan naszą minę? <laughs> No, to znak, że tak to jest. Jest świetna, fantastyczna. My w ogóle uwielbiamy obrazy, które zawierają ruch, a tam jest obrazy, które zawierają właśnie ruch. Sam osobiście mam trochę obrazów z końmi, właśnie z takich imprez. Także jest genialne, wspaniałe.
Jest to ósmy już z rzędu plener malarski, w którym udział biorą najwięksi artyści, dla mnie najwspanialsi, malujący konie w pejzażu, tutaj akurat w pejzażu Płaskowyżu Tarnowskiego. Jest to spotkanie, jak powiedziałem, wspaniałych ludzi, wspaniałych artystów, również i muzyków po trosze. Przez ponad tydzień malują, rzeźbią i dzisiaj mamy okazję oglądać wynik tej pracy. Część tych pracy jest przeznaczona na aukcję charytatywną dla Stowarzyszenia Jeden Świat ze szkoły nr 11 w Tarnowie. Podobna taka aukcja miała miejsce również w ubiegłym roku. Zaowocowała dość pokaźną sumą, która wspomogła tą szkołę, za co mogła szkoła nabyć różne pomocy dydaktyczne dla dzieci. No, dla nas jest to przede wszystkim czas wspaniale spędzony ze wspaniałymi ludźmi, którzy no, obdarzają nas swoistym klimatem, swoistą atmosferą, niepowtarzalne klimaty stworzone właśnie przez tych artystów, bo oni są nie tylko malarzami, wspaniale też śpiewają, komponują, więc jest to coś więcej jak tylko takie spotkanie robocze przy pędzlu. Jest to czas na jakieś refleksje, troszkę zadumy i poczucia takiego właśnie swoistego artystycznego klimatu.
Klimat jest i da się go wyczuć, szczególnie wyczuleni na konie są ci najmłodsi i Furioso to dobra okazja, by sprawić im przyjemność, a Dzień Dziecka tuż tuż. Bartłomiej Krywański, Tarwizja.